Witamy serdecznie, Andrzej Malinowski.
I Maciek Baranowski. Dzień dobry.
Słuchajcie, spod Zamku Królewskiego w Łęczycy witamy Was w Sylwestra, ale zanim przejdziemy do życzeń, chcemy bardzo serdecznie podziękować za Wasze zaangażowanie i komentarze pod pierwszym filmikiem. Widzimy, że miejsce byłego zakładu karnego interesuje Was i widzicie w nim dosyć duży potencjał na rozwój. Dziękujemy Wam za komentarze i prosimy o więcej.
Tak, prosimy o więcej i stąd kolejny filmik z kolejnego miejsca, które jest za nami. Zamek, który przez lata ewaluował, zmieniał się, miał różne odsłony. Aktualna odsłona jest niezwykle ciekawa, ale nie ma możliwości, aby nie była lepsza. I stąd pomysł i prośba do Was, abyście również, podobnie jak w wypadku więzienia, pokazali swoją kreatywność i pokazali nam, jak według Was zamek powinien wyglądać.
Pamiętajcie, nie ma złych pomysłów. Dzisiaj nie składamy wniosków dotacyjnych, dzisiaj nie rozmawiamy z konserwatorem, dzisiaj rozmawiamy z Łęczycanami. Dzisiaj rozmawiamy z Wami, bo chcemy wiedzieć, jakie Wy macie pomysły, jakie są Wasze oczekiwania, jeżeli chodzi właśnie o to miejsce. A dzisiaj Sylwester, więc najserdeczniejsze życzenia.
Tak, niech przyszły rok, dwa tysiące dwudziesty czwarty, będzie rokiem przełomowym, rokiem nie tylko zmian, ale rokiem sukcesu dla Was wszystkich i dla naszego miasta.